Witam serdecznie wszystkich. Jest to do wszystkich. Dziś jest dwudziesty drugi sierpień, wtorek, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wczoraj kilka filmów nakręciłem w salonie Porszaka. Po południu byłem w salonie Porszaka, autka zobaczyć kolorowe, bo tam trochę było, więc kilka filmów nakręciłem wczoraj w poniedziałek dwudziestego pierwszego. A dzisiaj film się ładuje już. Teraz drugi nagrywam. Dobrze, <clears throat> więc dzisiaj powtórzę to, co już wcześniej w moich filmach mówiłem kilka razy, że ja jestem tego świadomy i ja to rozumiem, że państwo polskie, tak ogólnie mówiąc, w cudzysłowie, państwo polskie w cudzysłowie to traktujmy, żeby nam nic nie uciekło i, i żebyśmy nie zgubili wątku głównego, ok? Bo nazwa się może zmienić i tak dalej. Na, na przykład Solidarna Polska, tak? Solidarna Polska, suwerenna, czy jakoś tak, rebranding, zmiana nazwy i już ktoś się może zgubić po prostu w tym, o, o, to nie to samo. No, przysłowie sprzed tysiąca lat mówi, że dużo się musi zmienić, żeby wszystko wyglądało po staremu. Więc żeby system się zachował i żeby nikt nie podejrzewał, że się system zmienia i tak dalej, to wiele rzeczy wizualnych takich na pokaz musi być koniecznie zmienione, aby wszyscy uwierzyli, że jakaś zmiana jest, na przykład jakaś taka parszywa zmiana może być albo dobra, czy jakoś tak, ale w gruncie rzeczy wszystko jest po staremu. Ale po takiej sztuczce kuglarskiej nikt nie będzie podejrzewał przez następne, załóżmy, tysiące lat, że system jest co do milimetra taki sam, ok? Tylko ciutkę kosmetycznych po prostu zmian musiał mieć, musiał, bo by po prostu ludzie się już domyślali, że o, o, coś w trawie piszczy, że coś się dzieje i tak dalej, a jest wszystko po staremu. No dobrze, więc państwo polskie od wielu, wielu, wielu lat to jest po prostu organizacja przestępcza. Ok?
Jak chcecie prawdy, to tu ją dostaniecie w miarę w jakiejś takiej skondensowanej i jasnej formie. Czyli tak, państwo polskie w swojej obecnej formie od wielu lat to jest organizacja przestępcza. Kropka. Teraz troszeczkę dam wam chwilkę, abyście to przetrawili w swoich umysłach. No. Jeszcze raz. Państwo polskie od wielu, wielu, wielu dziesiątek lat, dziesiątek, ok, to jest organizacja przestępcza. Kropka. Tu nie ma co gadać. Ok? A to, że ci na wierchuszce tej przestępczej organizacji różne rzeczy będą mówić w telewizorni. Telewizornia to jest takie pudełko, co miało kiedyś taki gruby, szklany ekran. To tam część ludzkości się gapiła, gapiła się swoimi oczami w ten szklany ekran. To się nazywa telewizornia. Więc z telewizorni można kłamać, okłamywać i no, część się łapie na to, że wierzy to, co tam jest kłamane, że jest taki obraz rzeczywistości, a nie inny. Ale ten, kto nie ma telewizorni u siebie w chałupie i nie ogląda telewizorni, to jego okłamać nie można. A jak jeszcze ta istota nie słuchałaby radia, no to tym bardziej nie podlegałaby kłamstwom, oszustwom, manipulacjom i tak dalej, i tak dalej. Z tych wszystkich mediów gazetowych, elektronicznych, z tableta, z telefonu komórkowego, bo tam jest ekran i na tym ekranie różne kłamstwa medialne mogą się pojawiać. Nawet na przystanku tramwajowym czy autobusowym są duże reklamy, na przystankach w mieście, ok? Tam też informacje mogą się różnić dużo od prawdy, ok? Dobrze, więc już ustaliliśmy, że z, za komuny, za komuny to była organizacja przestępcza, ok? Czy to już się w mózgu ułożyło, że państwo polskie od wielu dziesiątek lat to organizacja przestępcza? Mafijna, dokonywała morderstw, niszczyła ludzi, biła ludzi pałami zomowców Strzelała do ludzi bez prawa, bezprawnie, tylko strzelała, bo chciała. Kto bogatemu zabroni, tak jest przysłowie, czyja władza, tego religia i kto cokolwiek podskoczy organizacji, która ma monopol na używanie przemocy, ok? Jeszcze raz, państwo ma monopol na używanie przemocy, dlatego może każdego tubylca takiego czy innego w takim czy innym bantustanie do pionu lub do poziomu szybciutko do porządku doprowadzić, bo zacznie mniej lub bardziej często i skutecznie używać wobec takiego nieposłusznego delikwenta środki przymusu bezpośredniego, tak? Mamy milicję obywatelska, ZOMO, ORMO, U B, S B i tak dalej, czyli środki przymusu bezpośredniego. A jak załóżmy ewentualnie S P B nie działa, no to strzał w plecy albo strzał z liścia, albo skórka od banana, albo y, przyjdziemy zrobić ci samobuja, powiesimy cię u ciebie w domu na, na krawacie. To co tam jeszcze? Y, y, przyjaciel, który odwiedzał tych, których trzeba o szesnastej godzinie w piątek i robił samobuja, strzelał karnego do tej bramki, żeby niezależna prokuratoria od poniedziałku od dziewiątej rano mogła swoje czynności robić i łapać tego przestępcę czy mordercę i tak dalej, i tak dalej. Więc państwo może jako organizacja zmusić każdego delikwenta do podporządkowania się. Tylko o to chodzi, żeby to było w sytuacjach no, zasadnych takich. A wiadomo, że komuna to komuna, więc sobie sama reguły gry ustalała i stosowała ZOMO, ORMO, U B, milicję obywatelską i ich broń służbową, czołgi i tak dalej. Tak jak chciała. Więc dlaczego trzecia R P od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, dlaczego miałaby być innym krajem? Dlaczego miałaby być innym? Czyli jakieś rzeczy robić dobre i tak dalej. Dlaczego tak mogłoby być? No jest tak jak trzeba, no. Jest milicja obywatelska, strzela też, pałuje ludzi na komisariatach i nie tylko. Z pełnym szacunkiem, kochani przedsiębiorcy, kochani, okej? Pamiętacie spotkania z ZOMO i milicją, jak chcieliście powiedzieć, że nie podoba wam się to, co dobra zmiana wam robi? Chodziliście, no, Protestować, no to zobaczyliście, czym jest parszywa zmiana i przemoc, tak? Tam było takie właśnie szczególne, że główny milicjant na tej imprezie mówił, żeby się rozejść, da, dał komendę, żeby się rozejść, ale wszyscy byli otoczeni, więc jak się nie, nie rozejdziecie do pięciu minut, to będziemy was pałować. Tak, mm, upraszczam oczywiście to, więc no, przemoc stosowana w imieniu państwa, o to chodzi. Różne morderstwa były, nawet, nawet niepolityczne, po prostu przypadki takie były, chociaż to tak szybko się nie dowiemy, więc nawet morderstwa na komisariatach, a szczególnie dolnośląskie województwo i nie tylko, więc jest to organizacja przestępcza, proste, ok? Ale zmierzałem do tego, że będąc tego świadomym i wiedząc, bo to są fakty ogólnie dostępne w internecie, więc można samemu sobie to y, przypomnieć i tak dalej. Więc jak może organizacja przestępcza, bez względu na nazwę tej organizacji, bo się liczy nazwa organizacji, więc nieważne jak ta organizacja przestępcza, czy mafijna i tak dalej, bandycka się nazywa. Czy to jest tam R P jakaś, piąta R P, siódma R P, piętnasta R P, albo zerowa, no albo minus jeden R P, więc pokazuję wam w ten sposób, że nieważne ile jest cyferek, liczebników, cokolwiek, czy jest wyraz i jako przedrostek ma cyferkę jeden, dwa, trzy ileś tam, lub na końcu wyrazu ma tam literkę jakąś tam, nieważne jaką. Więc czy to jest R P numer trzy lub R P numer tam siedemnaście i pół, lub to jest tam czwarta R P, więc no nieważne jaka jest nazwa. Czy to jest może parszywa zmiana, która dobrą nigdy nie była. Część po prostu ludzi z kuf wierzy w to, że to jest dobra zmiana, ale no widocznie już utraciła zdolność logicznego myślenia i krytycznego as well, ok? No, więc jeśli ja jestem świadomy, że państwo to jest organizacja przestępcza, to jak to jest możliwe, aby państwo mnie reprezentowało? Ok?
Daję wam chwilkę, żeby to w milczeniu ogarnąć. Ja masochistą nigdy nie byłem i za masochistę się nigdy nie uważałem i tak dalej, aby będąc świadomy, że trzecia R P to organizacja przestępcza doskonale zorganizowana, używająca przemocy wobec ludności cywilnej, indywidualnie i zbiorowo, na przykład przeciwko przedsiębiorcom. Kochani przedsiębiorcy, teraz mówię to o was. Więc chyba wy też, jako duża grupa społeczna, jesteście świadomi, czym tak naprawdę jest państwo, ok? I do jakiego skundlenia państwo jako organizacja może się dopuścić i znacznie obniżyć swoje loty, jeśli ma taki cel, ok? Więc ja nigdy bym nawet w największej gorączce nie pomyślał, że ja mógłbym, ok, powierzyć moją przyszłość, moje dobro, mój majątek, dobro mojej rodziny, dobro moich dzieci, dobro moich najbliższych, dobro moich znajomych też, nie, nie tylko moje dobro, ok, prywatne, ale i ludzi, których widzę dookoła siebie, z najbliższego grona, z osiedla, z wioski, z powiatu, z gminy, z miasteczka, z tej samej dzielnicy, z tego samego kwartału, z tego samego podwórka i tak dalej. Więc jest to dla mnie niemożliwe, żebym po... zawierzył siebie i swoją przyszłość jakiejś podłej, skundlonej organizacji bez względu na jej nazwę, handlową czy jakąś inną, nieważne. Jak teraz, załóżmy, podchodzimy do tego. Czyli jest jakaś organizacja, tak? Nieważne jaka, znaczy no ważne, ale no nieważne o jakiej nazwie. Jeśli ona się skundliła przed tobą i ty jesteś tego świadomy i jeszcze coś złego zrobiła, o dużym ciężarze gatunkowym, o dużym kalibrze, to co? Powierzyłbyś siebie, swoją rodzinę, żonę, męża, dzieci, kiców, wnuki, prawnuki, yy, yy, najbliższych znajomych, kolegów, koleżanki i tak dalej. Czy powierzyłbyś takiej już organizacji, która się raz mocno skundliła w twoich oczach?
Czy ty powierzyłbyś jej władzę nad sobą? Pomyśl troszeczkę, drogi odbiorco po drugiej stronie tego ekranu, pomyśl troszeczkę. Czy jeszcze masz jakąś etykę u siebie w sercu? Jeszcze masz zdolność trafnego patrzenia się na rzeczywistość? Logiczne myślenie gdzieś tam u ciebie w mózgu jeszcze przeżyło? Marnie, bo marnie, ale jeszcze jakieś niedobitki logicznego myślenia u ciebie są, kochany mój widzu? Czy już nie zatraciłeś tą zdolność, ok? Więc jeśli po prostu widać, że załóżmy od trzydziestu czy iluś lat organizacja zwana państwem dyma, po prostu dyma w pewną część ciała i bez lubrykanta nawet, i dymany jest świadomy tego, że ktoś go dyma, nie dość, że jest to grzech, że to jest Sodoma, Gomora, że nie po Bożemu, że jak to tak i te sprawy, ale przynajmniej no można dojść do tego, że ktoś kogoś dyma i robi to tak bez konstytucji, bezprawnie, w biały dzień, przy ludziach, nie po Bożemu, oszukuje od początku do końca, od, od momentu włączenia telewizora do momentu, kiedy się kładziesz spać. I możesz być okłamywany z twojego szklanego ekranu w twojej chałupie. I jeszcze z radia też możesz być okłamywany. I jak już rozpoznałeś to sam dla siebie, że, że, że no, e- ewentualnie jesteś dymany, niektórzy to rozpoznali, że są dymani dwadzieścia cztery na siedem przez osiem dni w tygodniu i tak dalej, no to, no to życzę powodzenia, jeśli zgodziłbyś się, mój szacowny widzu, na to, żeby powierzyć twój, twój głos wyborczy, bo zmierzaliśmy od początku tego filmu do tego, aby powiedzieć, że każdy będzie się bił, bił i to czasami krwawo na twoim ekranie, w twojej chałupie, w tej telewizorni, będą się bić o twój głos wyborczy, ok? Ponieważ, mój szacowny widzu, poprzez zagłosowanie do jakiejś urny mniej lub bardziej wyborczej, w jakimś ośrodku mniej lub bardziej wyborczym, przed jakąś komisją mniej lub bardziej uzurpującą sobie do tego, że, żeby jakieś pozory jakiejś komisji wcale nie wybo... i te sprawy, ok? Czyli be, tak się będą chlastać mm, By być może na twoich oczach i tak dalej, będą się chlastać i bić o twój głos wyborczy, żebyś to ty właśnie tym, a nie innym powierzył swój głos wyborczy na jakąś jedną, drugą czy piętnastą kadencję i tak dalej, co oznacza, mój drogi, że będziesz ich niewolnikiem przez cztery lata, więc już lubrykant możesz se kupić i jakąś taką bieliznę, mniej lub bardziej bieliznę, żeby różne rzeczy w łóżku albo tak no w biały dzień robić, bo będzie dymanie i to ostre. Będzie dymanie, zapewniam, bo troszeczkę już to rozpoznałem. Czyli tak, państwo upadło, nie istnieje, ok? To będzie zarządzanie kryzysem, bo nie ma kasy w budżecie, kasa wydana, czyli są znacznie większe wydatki niż się zbiera w podatkach. Są różni przybysze, są różne tam emerytury, siedemnasta emerytura, trzydziesta trzecia i pół emerytura. Tam będzie teraz osiemset osiemdziesiąt osiem plus albo siedemset siedemdziesiąt siedem minus, czy jakoś tak. Czego jeszcze, kurczę, chcecie? Przecież na to kasy nie było wcale, ok? Tylu różnych przybyszów jest zasiłkowych, legalnych lub nie. Na to kasa leci, co oznacza, że muszą być podwyżki cen i wszystkiego innego, opłat, czynszów, prądu, gazu, czegokolwiek, mandacików, zusu, czegokolwiek, aby ja-, jakoś próbować spiąć budżet, ok? Więc to będzie tylko zarządzanie kryzysem i po prostu oni chcą, abyś ty oddał im swój głos wyborczy. O to chodzi w tej całej układance. Czy coś się zmieni? Co innego, kiedy się państwem kieruje jakaś następna władza, kiedy jest okres jakiejś stabilizacji, ok? Jakiejś takiej, ogólnie mówiąc, nawet pozornej czy coś. Ale jeśli tendencja światowa od kilku lat jest wiadomo jaka, jest zaraza, która wszystko wywróciła do góry nogami i tak dalej. Tu jeszcze duże wydatki na zbrojenia, na socjale różne dla przybyszy takich czy innych, a Zadłużenie Polski od trzydziestu lat albo więcej było ogromne, więc teraz się chyba być może zwiększyło nawet dwa i pół raza w stosunku do tego, co było jeszcze sześć lat temu, więc jeśli można nazwać, że Polska to już był od dawna kraj upadły finansowo, a teraz tylko się reanimuje trupa, tak ogólnie mówiąc. Więc kiedyś gumka od gaci pęknie, gacie spadną, to wtedy załóżmy zobaczymy, po której stronie jest dupa po prostu, bo tak to trzeba powiedzieć. Czyli zobaczymy, w jakiej kondycji jest państwo upadłe. Ok? Więc y, jak widzę zachowania się polityków i ich decyzje polityczne, gospodarcze na przestrzeni kilku lat, to po prostu nigdzie, nigdy w życiu żadnej bandzie, bandzie czworga, bandzie pięciorga, bandzie siedmiorga, komukolwiek, a tym bardziej zastępcy prezesa, który ma w swojej willi żyrafę albo krokodyla w domu, który nie ogarnia rzeczywistości, bo ma jakieś skutki uboczne leków, a być może jakieś już choroby od dawna ma jakieś takie z głową powiązane czy coś, który pamięta czasy stalinizmu. To już było dawno, czasy stalinizmu, Stalin, ok? Więc co taki za-, zastępca prezesa, który ma świnkę morską w domu, a może miał albo nie miał żonę i dzieci, nie zna się na gospodarce, bo kilka razy jasno o tym mówił, no więc y, świetlanej przyszłości po prostu nie będzie tutaj, ok? Więc y, tym bardziej y, mam milion różnych powodów uzasadnionych i faktów, które utwierdzają mnie w moim właściwym przekonaniu, że nigdy nie zagłosowałbym na PiS, na parszywą zmianę i nie powierzyłbym im mojego głosu wyborczego nigdy w życiu, w żadnych wyborach, w tych wyborach, w jakichś takich poprzednich wyborach i tak dalej, i tak dalej. Co oznacza, że swoją władzę sprawuję sam. Jestem sam za siebie odpowiedzialny. Ok? Ponieważ jeśli oddasz swój głos wyborczy komukolwiek, to scedowałeś na niego, że on jest twoim panem i ty masz się słuchać kogoś, kto może się pomylić i kto może działać przeciwko tobie. A to niby ma być dla twojego dobra, ok?
Czy to już pomału załapujemy? Więc pomagam wam zrozumieć, czym jest samodzielne sprawowanie władzy i liczenie na siebie tylko, jak mówi oczywiście przysłowie, i branie odpowiedzialności za to, co się robi, i obserwacja rzeczywistości tego, co się dzieje, i dalsza szybka nauka, czym to jest sprawowanie władzy samemu. Dziękuję.